Krasuski do O'Reilly'ego. O'Reilly ma trochę miejsca, rzuca z daleka, za trzy trafia. Liam Godfrey. Piśla teraz atakuje Krasuskiego. Piśla nie boi się, sam do końca, świetnie. Czeka na zasłonę O'Reilly, O'Reilly, Godfrey puścił go. Oj, to był duży błąd. Frankamp bierze szybko rzut za trzy i trafia. Bush. Odważnie na lewą rękę, ależ go zablokował teraz Filip Put. O'Reilly. O'Reilly kontra Piśla. O'Reilly, trudny rzut przez ręce, trafia Liam. Będzie chciał sam zagrać do końca. O'Reilly, O'Reilly, O'Reilly pod kosz, O'Reilly do końca zdążył Liam O'Reilly. W stanie dograć pod kosz zawodnicy Startu, jeszcze raz, Tokoto. Tokoto kontra Gordon, Tokoto świetnie ogrywa. Dać odpowiedni czas O'Guinowi, Jacksonowi. Oni obaj lubią grać z piłką i teraz świetnie walczy Tokoto, ale piłkę ma Bender. Już O'Guin, O'Guin, O'Guin do końca na prawą rękę, ale ostatnio rzuty niecelne. I teraz strata piłki i będą łatwe punkty dla Startu. Poluje na przechwyt, ale znowu nieudana ta akcja O'Guin. O'Guin pod kosz, łatwo, łatwo grał w pierwszej połowie, szybko złapał dwa faule. O'Reilly do Frankampa i teraz ten pod kosz Griffin! Nie reaguje. Davis. Davis, szalona akcja, ale trafia Rea na swoje stanowisko. Put. Tokoto. Tokoto. Jeszcze raz on, jeszcze raz skutecznie. Jackson pod kosz, Gordon, ależ zapakował z góry Wes Gordon! Cóż to był? Jackson, Jackson sam, Jackson, trzeba rzucać, Jackson sam. Skutecznie to zrobił. Wycofuje do O'Reilly'ego. O'Reilly do Frankampa, ten z czystej pozycji za trzy trafia. O'Reilly, nie ma faulu w ataku. O'Reilly od końcowej linii, świetnie. Jackson jeszcze oddaje, Grudziński za trzy punkty! Trafia. Frankamp. Pod kosz, Griffin, Griffin, są punkty! Teraz już nie może bezkarnie faulować drużyna G T K. O'Reilly, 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 są punkty Liama O'Reilly. O'Reilly, O'Reilly sam za trzy, trafia Liam O'Reilly, jeszcze nie składa broni. Cztery punkty do odrobienia ma Start. O'Guin, O'Guin z kłopotami, O'Guin świetnie w obronie, teraz drużyna Krasuski zdobywa punkty.
Dobrze, odcinanie od piłki. Jackson potrojony, wyrzucił piłkę na aut, niewiarygodne. Piś. O'Reilly pod kosz. Ford. Ford. Gdzie jest O'Reilly? sześć sekund do końca. Liam O'Reilly. Ford na zwycięstwo. Ford za trzy nie trafia, więc G T K wygrywa to spotkanie dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu trzech.